Idąc na swój pierwszy trening korfballu, przede wszystkim dowiedz się, gdzie będzie ten trening. Czy to będzie trening na hali, na trawie, na piasku, może być nawet w wodzie, na lodzie. Na trening halowy będą potrzebne Ci buty sportowe halowe. Strój sportowy, najlepiej jakieś krótkie spodenki sportowe, dziewczyny może leginsy, t-shirt z krótkim rękawem, bądź na ramionczka, sportowy lub bawełniany, naprawdę nie ma różnicy. Na trening na trawie przydadzą się buty coś w stylu a la korki. Strój sportowy dobrany odpowiednio do pogody. No i może okulary przeciwsłoneczne się przydadzą. Na plaży nie będą Ci potrzebne buty. Strój sportowy jak najbardziej, ale równie dobrze możesz grać też w stroju kąpielowym. Chyba że będzie bardzo gorąco i piasek będzie parzył, to wtedy polecam wziąć ze sobą skarpetki. Nie zapomnij też okularów przeciwsłonecznych i kremu do opalania. A co najważniejsze, na każdy z tych treningów zabierz ze sobą wodę i pozytywną energię. No to jesteśmy gotowi na trening korfballu. Buty są, strój sportowy jest, woda jest. No i dziewczyny, nie zapomnijcie gumki do włosów. Możemy ruszać.